Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie.
Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena.
Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena. Nasz Ojciec w niebie, niech wszyscy szanują Twoje imię świętym, niech Twoje królestwo przyjdzie, a Twoja wola będzie na ziemi, jak w niebie. Proszę, daj nam dziś jedzenie i wybacz nasze długi, tak jak wybaczymy tych, którzy są dłużnicy, nie pokusiaj nas, ale uratował nas od złego. Amena.